Siemano, witajcie z tej strony Niko. No i dzisiaj będziemy oczywiście grać w Bedwarsy. Tak, będzie nowa seria na kanale Bedwarsy. Jak ktoś nie wie, no to tutaj jest taka waluta, tutaj wypada. Tutaj można za to kupić różne rzeczy. No i trzeba obudowywać łóżko, no i walczyć z innymi graczami. No i jak ktoś ci zniszczy łóżko, no to masz tak jak na hardkorze jedno życie. Na pewno o tym. No dobra. No i tutaj możecie odebrać bonus. Żartuję, po prostu tak też możecie rejon. Coś tam. Okej, dobra, więc idziemy do nich od razu się nawalać. Klepa, klepa. Oj, mocne typki są. I ogólnie gramy na dwóch. Tak, tutaj jest wariat. Siema. Dobra. Ogólnie teraz musimy się dobudować. Ale... Nie, Oj, wypadłem. Chyba coś poszło nie tak. Chyba coś poszło nie tak. Okej, zrespiliśmy się. Ale... Ktoś rozwalił łyżeczko Aqua. Tu jest pokazane, ile jeszcze teamów dostało, a jak są tutaj cyferki, to znaczy, że są zniszczone łóżka. Nowy mieczyk. Dobra, to. I teraz będziemy walczyć z potworem. Żartuję, z jakim potworem? Ktoś myślał, że się nabiorę? W sensie, ktoś myślał, ktoś się nabrał? O, tak chciałem powiedzieć. <laughs> Uuu. Fajny cwaniaczek. Hopa. O, nie skończyło mi się wełna. Co w takiej sytuacji robi Niko? Nikodem skakuje tutaj. A. <laughs> Widziałem, jak ktoś też tam skończył tak samo jak ja. O.
Ale znalazłem mocnego gościa. Myślę, że będzie wygrana arena. Tylko troszeczkę obuduję. Tutaj. Starczy czy nie starczy? Jak myślicie? Obstawiajcie. Aj, nie starczyło. Okej. Dobra. Okej. No i teraz trzeba iść tutaj. Co ja tam gadam pod nosem? Nie wiem. Kurczę, chlepa. <laughs> Chciałem z nim klepę zrobić, a to mój ziomal. Idę do niebieskiego. Chodź, chodź niebieski, rozwaleć. A blue jasne, nie żyje. Idę do red. Red. Chwila, gdzie są red teraz? Red to są spanelisy. No i widać, że mają obudowane tak samo jak ja. Tak samo jak my, w sensie endstone'em. Ktoś, nie, myślałem, że ktoś rozwala nasze łóżeczko, ale mi się tylko wydawało. Obudowaliśmy, no i myślę, że nikt nam teraz nie zniszczy. Hopa. Czy opłaca się brać spawnery od Aqua? Czy się nie opłaca? Jak myślicie? Opłaca się tam iść? Dużo się długą drogą. Nie chcę być już z tobą, wolę być tu sam. Śpiewam se tak pod nosem. I chwila. Okej. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Z dzwoneczkiem. I oczywiście łapka w górę. Bo bez zestawu z łapki w górą to nie zestaw łapkę w górą. Dobra. Kupię sobie łuk. Chociaż seta. Zbrojkę. Fajną zbrojkę sobie kupiłem. Dobra. Fajną zbrojkę, więc jeszcze kupię sobie to. Okej. Jestem żelazny! Żelakiem. Biedakiem. Biedakiem. Chwila, może jeszcze skupię kilo? Fajny. Dobra, mam wszystko żelazne.
I mam tylko jedno złote jabłko, a wszystko dalsze mam żelazne. A nie mogę w drugą rączkę dać to. Co to było? Dobra. Nie! Aha. Okej. Widzowie, co ja mam teraz robić? Okej. Subscribe, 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 subscribe. Subscribe, subscribe, sub, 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 subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Sub, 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 subscribe. Mam tylko mieczyk taki gorszy, ale wszystko inne mam lepsze. W ogóle nic. <laughs> Okej. Chwila, idziemy do Redów. Redy jeszcze żyją. Yellow widać, że tu są z takimi słabymi lalkami. Myślicie, obstawiajcie, że zabije, czy nie zabije? Okej, on jeszcze nie wie, że ja tutaj jestem. O, widzi mnie? On jest tryhardem chyba mocnym. Okej. Okay. Się go trochę boję. On idzie? Idziesz? Chodź. Chodź tu, cwaniaku. Nie, on awczy? Wow, spadaj. Wow! O, on zawał serca. Dobra, to będzie wygrana arena, widzę. Chodź tutaj. O, siema, wariacie. Idziemy tutaj. Hepe, hepe. Wow. Uuu, zabierzemy to, co moje i idziemy, nara. Wow! Mnie już to wkurza, wkurza, wkurza. Dobra, czerwoni to są tryhardy, przegramy. Tak myślę, obstawiam.
Halo? Czerwoni, idziemy do czerwonych, czy... Chyba do czerwonych. Nie mam innego wyjścia. Więc dlaczego mówię? Trzy... Nie, po co mi to? <laughs> Diamenty! <laughs> Gdyby tak było nas to mi walutowo. Nie! Aj. Nie jestem dobry, ale... Oj, Aqua przegrana. Przez nas. Sorki, Aqua. Było się nie zadzierać z nami. A raczej my z wami mogliśmy zadzierać się. Chodź tutaj, opa. Wow. <laughs> O nie. Opa. Halo? Jak on się poddał? Nie, myślałem, że on się poddał, że wyszedł. Że jestem taki niedobry. Chodź tutaj. Pojawiła żadnej kurce. Hopa, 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 hopa. Mi jest jej szkoda. Idę sobie wrócę mojej wymarzonej furce. Gdzieś jej mi jest szkoda. Szkoda. Tylko na drugiej nad ranem. Hopa. Hopa. Chodź. Hopa. Chodź. Chcę, żeby... O nie, no jasne, że przegrałem. Pół serca miałem. Jak ja to miałem przeżyć? Okej, okej. Robimy sobie to. I... Ale by... Chwilę, teraz by się przydało bardzo... Nie, stać mnie jeszcze, oj. Nie. Proszę, sojuszniku! Halo? Dobra, sam na sam. Jest! Nie było go na serwerze, całe szczęście dołączył. Idę go zabić. Ty Wardengo. Czekam na film uwarnęli. Uuu.
Kurde, blisko było. Nie zauważyli tego fireballa, no i teraz będą chcieli się zemścić. A ja się tak łatwo nie dam. Nie, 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 oczywiście, że nie. Się tak łatwo nie damy. Tym klaunami. Okej. To są klauni. Ktoś przyzna, że to są klauni, bo nie umiem grać. Tak samo jak klauni, nie umiem wygrywać. Przegrywy. Żeby nam nie rozwalili sojuszników. Widzisz, co zrobiłem? Dobra. To będzie pojedynek 1 na 1. W sensie 2 na 2, nie solo. O ty! Nie! Dobra. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek niestety. Może też... Uuu, może on też wygra. Wow. Zbiera na chyba diamentowy miecz. Pooglądajmy sobie go. Dobra, mam dość go oglądania. W ogóle subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę do góry tutaj, na dole pod filmem. O taką niebieską jak to, o. Taką niebieską jak, o, no. A to jest subskrypcja, taka czerwona i niebieska. Połączenia. Dobra. I oczywiście taki żółty przycisk subskrybuj. Taki żółty tutaj. Tak, w sensie dzwoneczek. Bo bez dzwoneczku subskrypcja to nie subskrypcja. Także wiecie, co robić. Na dole, a ja się z wami żegnam. Kurde. Aha.